Lamborghini Murciélago Super Veloce. Lamborghini Murciélago Super Veloce zostało zaprezentowane po raz pierwszy w marcu 2009 roku na Geneva International Motor Show. Lamborghini Murciélago Super Veloce jest napędzane przez wolnossący silnik V12 o pojemności 6,5 litra i mocy 670 koni mechanicznych. Przyspieszenie od 0 do 100 km na godzinę zajmuje 3,2 sekundy, a prędkość maksymalna wynosi prawie 350 km na godzinę. Murciélago Super Veloce było limitowaną edycją Murciélago i powstało zaledwie 350 egzemplarzy. Murciélago Super Veloce wyróżnia się ponadczasowym, agresywnym wyglądem, który przyciąga uwagę każdego miłośnika motoryzacji. Jego aerodynamiczne kształty oraz charakterystyczne skrzela na tylnej części nadwozia dodają mu jeszcze więcej sportowego uroku. Widoczny na zdjęciach egzemplarz jest wyposażony w pakiet Underground Racing, który dodaje m.in. dwie turbosprężarki, dzięki temu moc pojazdu wzrosła do 1500 koni mechanicznych. Jest to jeden z dwóch egzemplarzy na świecie właśnie z tym pakietem Underground Racing.